Punkt piąty. Jak będziemy cały czas gadać o odwiecznych wrogach, o napaściach, o sprawiedliwości dziejowej, to w końcu przy prostej, ale potężnej komunikacji ze strony przeciwnika Polska zacznie uchodzić wśród partnerów NATO, szczególnie tych oddalonych od konfliktu, którzy nie są zainteresowani żadną wojną, jako budująca narrację wojenną, posługująca się komunikacją wojenną, zaczepną, aż po prostu przegniemy pałę. Punkt szósty. Rosja już rozpoczyna działania przeciwko nam w formie otwartej za pomocą dyplomacji. Bardzo prostej dyplomacji. Tutaj nie trzeba być wcale żadnym geniuszem po ukończonych szkołach. Już na forum O N Z Rosjanie mówią, tego i tego dnia wyciągaliśmy rękę, aby sprawdzić, co faktycznie się stało. Białoruś mówi, tego i tego dnia próbowaliśmy nawiązać relacje dyplomatyczne, aby załagodzić spór. Nie odezwali się. Zobaczcie, nawet z Amerykanami zaczęliśmy rozmawiać. Ale Polacy nie chcieli, bo są pieniaczami, jak zawsze. I jak zawsze parli, tak teraz, dzisiaj również prą do wojny. Jesteśmy ich sąsiadami, coś o Polakach wiemy. Zobaczycie, że jeszcze kiedyś padnie taki argument. No, proszę Państwa, na forum międzynarodowym. No, czy jesteście zdziwieni, że Polacy tacy są? No, w pewnym momencie musieliśmy zlikwidować im kraj na sto dwadzieścia trzy lata, bo nie dało się z nimi żyć. To są wieczni pieniacze. Powiedzą, to co, wszyscy się mylili? Austria się myliła, Węgry się myliły, Prusy się myliły, Rosja się myliła, carska Rosja. No musieliśmy zlikwidować to państwo, ponieważ ono nie nadawało się do niczego. Będą budowali taką komunikację i co z tego, że jest ona nieprawdziwa? Prawda w świecie nie ma znaczenia, bo nikt o nas nic nie wie.